Babcie spełniają swoje marzenia.
Zapraszamy pięcioro śmiałków do tego, żeby zgłosili się i spełnili swoje marzenia dowolne.
Dla nas, dla nas babć specjalnie z Joasią.
Żyjemy życiem wnuków i cały czas zapominamy o sobie.
I szybowałyśmy, i byłyśmy w spa.
Marzenia się spełnia. Trzeba wziąć sprawy w swoje ręce.
Brawo! Fantazja jest od tego, żeby bawić się na całego, spełniać marzenia. Życzyłyśmy córce Ani spełnienia marzeń, a my dzisiaj będziemy miały okazję wziąć udział w konkursie, w którym pięć, pięć laureatek, laureatów spełni swoje marzenie o jakimś niebywałym przeżyciu. O tym, jak katalog marzeń może nam ten świat fantazji wprowadzić w życie, porozmawiamy z Joanną nomen omen Borucką.
Dzień dobry.
Trochę dziwnie mi się ciebie przedstawia. <laughs> Asia jest współzałożycielką fantastycznej marki spełniającej marzenia, czyli katalogu marzeń. I tak jak mówiłam o tej strzelbie, że jak w czerwcu zawisła, to we wrześniu wystrzeliwuje. Bo dzisiaj powiemy wam, jak przebiegł, jak aktywnie wzięłyście udział w poprzednim etapie takiego mini konkursu i co przygotowałyśmy dla nas, dla nas babć specjalnie z Joasią. Asiu, do czego nas zaprosiłaś w czerwcu i jak to się, słuchaj, e, potoczyło?
W czerwcu rozmawiałyśmy o takiej akcji Chcę to przeżyć Silver. To jest akcja, która zachęca ludzi do tego, żeby marzyli i żeby marzenia realizowali. Bo jest takie zdanie, które mi od dawna przyświeca, że marzenia się nie spełniają, tam nie ma magii, marzenia się spełnia. Trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i aktywnie działać.
Brawo! Tak jest. Kocham cię za to, bo czekanie na cud to jest w ogóle słaba historia.
Dokładnie tak.
Raczej się nie zdarzy.
No nie ma co na to liczyć, nie ma co na, na, na to liczyć.
Nie. Ale jest to również świetny upominek, bo możemy komuś spełnić marzenie, ale to o tym zaraz powiemy.
Tak, tak, tak.
Jak z tą akcją?
W tej akcji zapraszaliśmy silversów, osoby po pięćdziesiątym piątym roku życia, do tego, żeby zgłaszali się i spełniali swoje marzenia. Zgłosiło się kilkaset osób. Spośród nich wybraliśmy sto i te sto osób mogło z naszej oferty katalogu marzeń wybrać sobie marzenie do realizacji. Ich zadaniem było opublikowanie relacji z realizacji tego marzenia w mediach społecznościowych.
Właśnie oglądacie te re- relacje teraz na ekranie.
Super. E, Przeżycie niesamowitych doświadczeń i przejście do następnego etapu, bo spośród tych stu osób wybraliśmy kolejne czterdzieści, które w następnym etapie mogło realizować kolejne marzenia, a spośród tych czterdziestu wybraliśmy jedenastu śmiałków do finału, którzy mogą wybrać między innymi skok ze spadochronem, lot balonem i uwaga, uwaga, pięć osób z tych jedenastu właśnie zdecydowało się na skok spadochronowy.
No ja myślę, że to jest, wiesz, coś tak, mówiąc dosłownie i w przenośni, niebotycznie nieosiągalnego, że oczywiście nas to kusi. Ale ja nie mogę przejść obojętnie nad tą statystyką udziału, ponieważ powiedziałaś mi, zanim weszłyśmy na plan, że w tej, że w tych kilkuset osobach, które się zgłosiły, było kilkaset nas babć.
Mhm.
Powiedz, jak ta statystyka wyglądała, żeby zachęcić wszystkich do udziału w kolejnym naszym przedsięwzięciu.
Dokładnie. Mhm. Dokładnie tak. Spośród widzów, was, do całej tej akcji zgłosiło się mniej więcej dwadzieścia procent wszystkich zgłoszeń, to byli, to byliście właśnie wy, więc jesteśmy za to.
Jedna piąta, my. Uuu!
Dokładnie tak. Jesteśmy bardzo wdzięczni, kibicujemy i zapraszamy po więcej. I właśnie po to się dzisiaj spotykamy.
Bo pokazałyśmy tą strzelbę, która zawisła w czerwcu i tam sobie postrzelała, bo jak widzicie, zobaczcie, zobaczcie. I szybowałyśmy, i byłyśmy w spa, i byłyśmy na romantycznych kolacjach. Mnóstwo rzeczy, naprawdę u was w katalogu jest ponad trzy tysiące, chyba więcej, ponad sześć tysięcy propozycji, więc to jest kompletne szaleństwo.
Ponad sześć i pół.
I teraz, Asiu, teraz tak, mamy akcję specjalnie tylko dla nas. Akcję, która nazywa się Babcie spełniają swoje marzenia.
Dokładnie.
Asieńko, na czym ta akcja dla nas? Słuchaj, ja mam ciary, zobacz, zobacz. Włosy mi stanęły jak mojemu kotu na widok, wiesz, lisa.
Ja myślę, że dziś to jeszcze nie.
O!
Dopiero na koniec, jak będziemy pokazywać wyniki tej akcji, to będą wtedy ciary.
Mów! Mów! Mów, jak to będzie przebiegało, kochana. Do czego ty nas zapraszasz?
Zapraszamy pięcioro śmiałków do tego, żeby zgłosili się i spełnili swoje marzenia dowolne. Dowolne marzenie spośród tych, tych sześciu i pół tysiąca propozycji, które są w ofercie katalogu marzeń. Wystarczy wejść na katalog marzeń kropka p l łamane babcia. Rozumiem, że podlinkujemy też w mediach społecznościowych.
Yy, tak, tak, link będzie w poście. Tak, oczywiście.
Tak, wypełnić króciutki formula-, formularz, powiedzieć, dlaczego to właśnie ciebie mamy przyjąć do tej akcji i to wspólnie będziemy wybierać później tą finalną piątkę, bo oczywiście zapraszamy.
Tak. B- będę wnosić swoje cenne uwagi.
Tak, oczywiście zapraszamy nie pięcioro osób do tego, żeby się zgłosiło. Mam nadzieję, że będzie was setki, ale spośród tych setek wybierzemy pięć osób, które będą spełniać to marzenie, które chcecie.
I z tego spełnienia marzeń, to jest bardzo ważne, z tego spełnienia marzeń nakręcimy reportaż, bo zależy nam na tym, żeby nieść tą taką chęć do spełniania marzeń w świat szeroko, żeby zachęcać.
Żeby tą radość i ciekawość życia w nas obudzić, przywrócić, wzmocnić, uodważnić nas do tego.
Tak, tak, tak. Wiesz, jak słuchałam tych wcześniejszych twoich spotkań, to po pierwsze, no właśnie, przy, przy składaniu życzeń dla córki Ani padło to sformułowanie: życzę ci spełnienia marzeń. I ja tak sobie uświadomiłam, że ja jak składam życzenia mojej mamie, kiedyś jak spełniałam życzenia mojej babci, ja nie pamiętam, żebym użyła takiego sformułowania.
Zdrowia się nam życzy, słuchaj.
Dokładnie. Zdrowia, no spokoju, może jakiegoś wyjazdu gdzieś, jak wiem, że ktoś ma zaplanowane.
Ale ja myślę, że powinny w nasz repertuar słowotwórstwa życzeniowego wejść słowo nie niech ci się spełnią marzenia, tylko miej odwagę spełnić swoje marzenia.
Mm.
To są najlepsze życzenia. O, fraszka nam się ułożyła, słuchaj.
Tak.
Najlepsze życzenia to miej odwagę spełniać marzenia. Mamy hasło, Joanna, mamy hasło.
Pięknie. Pięknie.
Fantastycznie.
Wiesz co, jeszcze chciałabym się podzielić czymś takim, że mm, słuchałam tych wcześniejszych rozmów i jest dużo rozmów takich skierowanych do e, silversów e, o tym, o zdrowym stylu życia, o zdrowym jedzeniu, o lekach, o aktywności, o uprawianiu sportu, rehabilitacji.
Tak. Tak. My to nieustająco robimy. O fitnessu dla mózgownicy.
Tak, i to jest super, bo to jest niezbędne do tego, żebyśmy faktycznie dobrze się czuli, ale to nie wyczerpuje całości, tak?
Fitnessie.
Bo poza tym
Endorfiny, adrenalina, serotonina. Gdzieś ją trzeba sobie wydzielić.
dokładnie, dokładnie ta radość i to piękno na twarzy wynika nie tylko z kremów, oczywiście, że tak, bez tych kremów jest trudno, ale poza tymi kremami to, co jest ważne, to żeby zadbać o siebie, zadbać o siebie.
<laughs> Słyszałaś? Słyszałaś tam za kulis? Ty mówisz, że to nie tam z powodu kremów. A i powiedziałaś, ale bez kremów jest trudno. A Ania za kulis mówi, no. <laughs>
<laughs> Dokładnie, dokładnie. No, sama wiem, sama stosuję, więc
Nie zwaliła jej roboty, słuchaj.
nie, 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 nie. Ja mam świadomość, że to słowo, które padło też, integralność, holistyczne podejście, ono...
<laughs> Tak, to domu doktor Magda to propaguje, którą tutaj się spotykamy.
Tak, tak, właśnie to holistyczne podejście obejmuje także zadbanie o siebie w takim duchu nowych doświadczeń, próbowania czegoś nowego.
Endorfiny i serotoniny, powtórzę to raz jeszcze. My popadamy w takie okropne, słuchajcie, odczucie, którego my też nie kodujemy czasami i ty jesteś lekiem na to zjawisko, bo my popadamy w tak zwaną anhedonię.
Mhm.
Anhedonia to jest zanik odczuwania przyjemności. To jest jeden z objawów depresji, to jest poważna sprawa, ale jeżeli widzimy u siebie, mamy tak czasami, ja nawet widzę po minach tych dojrzałych kobiet na ulicy, że tak naprawdę wszystko jest jakimś krzyżem i nieszczęściem.
E, ale ta, ta anhedonia bierze się właśnie nie tylko z... Znaczy ona ma podstawę biochemiczną, bo to jest zaburzenie wtórnego wychwytu serotoniny, to jest zaburzenie wydzielania endorfin. To wszystko jest związane z adrenaliną, z kortyzolem. Te pętle hormonalne są powiązane. I jeżeli raz na ja, znaczy ja uważam, że my powinniśmy sobie sprawiać przyjemność przynajmniej raz dziennie. Jeżeli to jest nawet czekoladka, bez której nasz dzień będzie smutny, to pamiętajmy o tym, że my się, nasz mózg się musi nakarmić tymi hormonami mhm. zadowolenia. Ja myślę, że anhedonia jest przypadłością e, osób starszych w naszym kraju, czyli to właśnie
Ale dlaczego? Dlaczego? Wiesz, ja sobie zadałam pytanie, dlaczego. I to dlatego, że my wchodząc w dorosłość, e, zakładamy rodziny, pojawiają się dzieci, myślimy o dzieciach i żyjemy w dużej mierze dla dzieci.
tak. I sprawiamy przyjemność komuś w kółko.
Tak, potem pojawiają się wnuki. No, przed chwilą była rozmowa o tym, jak pomóc wnukom w tym wejściu w etap przedszkolny. No i znowu żyjemy życiem wnuków i cały czas zapominamy o sobie. A jak tak długo, trwale o, o sobie zapominamy, to dzieje się właśnie to, o czym powiedziałaś.
Tak, zanika nam przyjemność czegokolwiek, a ja zrobię wszystko, a Joasia mi w tym pomoże, żeby nas do tej dziecięcej radości powrócić.
Tak.
Jak to, jak to pisał Mickiewicz, tak nas powrócisz na ojczyzny łono. Ja powiem, że tak nas powrócisz na radości łono. Tymczasem przenoś nasze dusze utęsknione do zasad naszego konkursu.
Mhm.
Sprawa jest prosta. Link do strony ukaże się, jest podany w komentarzu. Dziękujemy bardzo, bo chyba ktoś od was jest na straży mhm. linku. Link do strony jest w komentarzu.
Tak. Do strony katalog marzeń kropka p l, na której
Specjalnie jest stworzona strona zgłoszeniowa.
zgłoszeniowa, na strona zgłoszeniowa to jest katalog marzeń kropka p l ukośnik babcia. Na pewno na wiele sposobów w mediach społecznościowych i katalogu, i e, Silver T V będziemy jeszcze o tym informować.
Tak.
I to jest pierwszy krok, łatwy pierwszy krok.
O, właśnie się pojawił na pasku. Katalog marzeń kropka p l ukośnik babcia.
Super.
Tam się można zgłaszać. Co nas czeka? Otóż będziecie spełniały swoje marzenia pod okiem naszych reporterów Silver T V. Przyjedzie wspaniała ekipa, bardzo sympatyczni e, nasi reporterzy, którzy będą wam od początku do końca towarzyszyć w spełnieniu tego marzenia. Oczywiście, jeżeli to będzie romantyczna kolacja we dwoje, no to z, że tak powiem, odpowiednią dyskrecją też tego momentu, żeby wam tej romantycznej kolacji no też nie zepsuć tym ciągłym okiem kamery, więc nie obawiajcie się, jeśli to nawet będzie masaż, to nie będziemy części intymnych filmować. Mhm. Także przyjedzie do nas, do was nasza ekipa, przeżyje z wami razem to doświadczenie A, a potem zmontujemy film i filmiki z waszych pięciu e, spełniania, z waszych pięciu spełnia, spełnionych marzeń będą w naszej telewizji śniadaniowej publikowane i potem będą na fanpage'u i wy też u siebie będziecie mogły je mm, udostępnić.
Spełnionych marzeń. Tak.
Jeżeli ktoś by chciał znać bardzo dokładnie regulamin konkursu, to na tej stronie katalog marzeń kropka p l łamane babcia znajduje się szczegółowy regulamin z a propos bezpieczeństwa, ubezpieczenia i wszystkich rzeczy, które są z tym związane. Od razu mówię, żebyście się nie rzucały na wybór realizacji realizowanych za granicą, bo akurat to są tylko wydarzenia, które, marzenia, które możemy spełnić w Polsce. I konkurs trwa, uwaga, uwaga, do czternastego września.
Do czternastego września przyjmujemy zgłoszenia.
Tak, tak, tak.
Tak.
Przyjmujemy zgłoszenia. E, trzeba podać swoje podstawowe, proste dane kontaktowe oraz zmiesz-, mieszcząc się w tysiącu słowach, przekonać nas, że warto akurat twoje marzenie spełnić, czyli uzasadnić chęć wyboru danego marzenia. Może być wierszem, może być prozą, jak sobie... My właśnie mamy tutaj babcie poetki, więc my możemy mieć tutaj dużo twórczości poetyckiej.
Czekam.
Do czternastego września czekamy na zgłoszenia. E, chciałam wam powiedzieć, że ja też wezmę udział w czymś, ale to już będzie kompletna niespodzianka na zakończenie naszego konkursu. Pięć osób. Oczywiście po to, żeby wygrać, trzeba grać.
Tak. I ja myślę, że warto jeszcze też dodać, że to spektrum sześć i pół tysiąca możliwości jest bardzo różnorodne, bo od takich spokojnych marzeń, o których wspomniałaś, romantyczna kolacja we dwoje czy masaż, przez takie gdzieś po środku skali, nazwijmy to
Tak. Strzelania, kłady, loty balonem, offroady, floating, czyli pływanie na powierzchni wody, rura grawitacyjna chyba też jest, tak?
dokładnie, tak,
Nie, tunel, stan nieważkości.
tunel, e, tak, mhm, tak,
Wybierajcie, co chcecie. Nie muszą być hardkorowe, naprawdę.
mhm.
To może być również właśnie bardzo fajny, miły wieczór we dwoje z osobą, którą chcemy ten wieczór spełnić, prawda?
Dokładnie.
Tam jest w formularzu, jak zobaczycie, miejsce, gdzie wklejacie link do wybranego przez was marzenia i tam również jest miejscowość, w której chcielibyście, żeby to się odbyło.
Mhm.
Tak?
Potwierdzam wszystko.
Dobrze. Czyli dziewczyny, zobaczcie, spełniamy Marzenia. Pięć osób w szaleńczy sposób będzie mogło spełnić swoje marzenia, a ja tylko zaznaczę, że jest to również świetny pomysł na upominek, bo już od niemalże stu złotych można nabyć fajne marzenie, nawet poniżej, aż do zrzutki rodzinnej na spok, spok, skok spadochronem, czy lot balonem, czy inne bardziej hardkorowe wydarzenia.
Poniżej, poniżej. Mhm.
Wszystko będzie w poście, który się ukaże. Kto jest chętny do wyboru już, niech się zgłasza. w w w kropka katalog marzeń kropka p l łamane babcia.
Tak, jak cokolwiek byłoby niejasne, zapraszamy do pytania w komentarzach, dzwonienia do katalogu marzeń.
Dzwońcie, dzwońcie, tak? I barwne uzasadnienia, takie, które nas chwycą za serce, rozbawią, jakieś, jakieś, które mają mieć już tą emocję na samym początku.
Mhm. Tak, te historie wasze bardzo nas interesują i mam wielką nadzieję, że realizacja tego marzenia to będzie taki pierwszy krok do ciągłego, stałego, kolejnego spełnienia.
Tak. Znajdowania takich okazji.
Tak, tak, tak. I spełniania kolejnych marzeń i realizowania tych małych i większych przyjemności, o których mówiłyśmy.
A codziennie trzeba sobie sprawić przyjemność. Czy to będzie zrobienie sobie maseczki, czy czekoladka, bez której dzień bywa stracony, czy jeśli nikt o tym nie pamięta, kupienie sobie pięknych kwiatów, czy zrobienie sobie pięknego zdjęcia. Wy-, wyrzucajmy na nasz układ nerwowy tą serotoninę i endorfiny, bo inaczej grozi nam anhedonia, czyli zanik odczuwania przyjemności, a bez przyjemności to życie człowieka tylko złości.
Tak. Dokładnie tak. Więc pozbywamy się frustracji, realizujemy marzenia.
A my to duży kaliber przyjemności, serotoniny, adrenaliny, kortyzolu i endorfin. Pięć osób spełni razem z katalogiem marzeń, który dziś reprezentuje Joasia, swoje marzenia. Ale czekamy na dużo zgłoszeń. Będziemy z Asią miały co robić. Już zacieramy kosmate łapki.
Bardzo.
<laughs> Asieńko, dziękujemy, że przyjechałaś do nas, a przede wszystkim dziękujemy za tak fantastyczną akcję zorganizowaną dla nas. Ja jestem przeszczęśliwa, że mogę wam takie rzeczy oferować, fundować i spotykam tak wspaniałych ludzi, jak dzisiaj w studio. No, nazwisko zobowiązuje.
Dokładnie tak. Bardzo dziękuję. Cieszę się, że nie tylko nazwisko nas łączy, ale też wspólne patrzenie na świat.
Tak, radość życia.
Tak.